Makijaż gotowy, ale pokażę dzisiaj efekt, jaki daje nasz tusz Intensity, który bardzo mocno, dwieście procent, pogrubia rzęsy i je wydłuża. Tutaj celowo pokazałam już pomalowane i niepomalowane, żeby widać było ten efekt, który rzeczywiście tusz daje. Oprócz tego oczywiście również pielęgnuje rzęsy, żeby się nie kruszyły, ma witaminki, po to, żeby, żeby te rzęski również jako kondycyjnie miały wszystkie te składniki, które, których potrzebują. Już po pierwszej aplikacji, no różnica na moich delikatnych, bardzo cieniutkich, one są i rzadziutkie i krótkie, więc tutaj bardzo mocno właśnie już widać. Pierwszy raz to mocno od nasady ciągniemy aż do końca. Później możemy sobie jakby jeszcze bardziej poprawiać po to, żeby ta gęstość była naturalna. I co robi ten tusz? Po prostu nie skleja, a daje taką bardzo ładną, za chwilkę jeszcze dolne rzęsy. Jak widać, efekt jest niesamowity. Rzęsy nareszcie są widoczne, ładnie zadbane, niesklejone, a efekt naprawdę, no jak dla mnie, powalający. Jeżeli jesteś zainteresowana, chciałabyś się dowiedzieć czegoś więcej, napisz tusz, a wyślę Ci szczegóły. Wszystkie kosmetyki są również dostępne u mnie.